Panie Dawidzie, serdecznie gratuluję. Niech ten samochód, ale przede wszystkim narzędzia, które jest wyposażony, służyły Panu przez kolejne lata. Dziękujemy za zaufanie i życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. No, brak mi słów.
W imieniu Autoidei dołączamy się do gratulacji. Życzymy samych sukcesów z nowym pojazdem.
Dziękuję.
Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Witamy Was z siedziby Festool Polska i gościmy dzisiaj naszego zwycięzcę Mercedesa, pana Dawida. Jest z nami również pani Danusia z firmy Andrzej Możdżeń i właściciel firmy pan Andrzej Możdżeń. Witamy Was serdecznie. Mateusz, powiedz mi, co czułeś, jak wygrałeś C S C S Y S pięćdziesiąt?
E, muszę przyznać, że to było wielkie zaskoczenie i bardzo duże niedowierzanie, bo odbieramy wiele telefonów z takimi informacjami, że coś wygraliśmy w jakiejś loterii, także potraktowałem to jak jeden z tych telefonów. Natomiast szybko się upewniłem mojego dystrybutora, że faktycznie było losowanie, były takie nagrody, także bardzo się ucieszyłem.
Super. Mateusz, czy to prawda, że to już jest twoje drugie urządzenie C S C S Y S pięćdziesiąt?
Tak, jak najbardziej. Mój zakup tej właśnie pilarki był w wrześniu. Los, który zakupiłem w czerwcu z maszyną B H C, czyli moto, młotowiertarką, no to udało się wygrać drugą maszynę. Bardzo polecam też osobom, które chcą zakupić taką pilarkę, no to za-, zachęcam do zakupu, no bo niczym człowiek nie traci, a może dużo odzyskać.
Jeszcze raz moje gratulacje.
Dziękuję bardzo.